Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Moje przepisy są łatwe w przygotowaniu, smaczne i niedrogie. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj danie przygotowane w plenerze, a mianowicie na ognisku, czyli gyros i chlebki pita. Bardzo smaczne, łatwe w przygotowaniu. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tego dania. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do misy robota przekładam siedemdziesiąt gramów drożdży, do tego łyżka cukru, pół szklanki ciepłej wody i dokładnie mieszamy. Drożdże zaczynają pracować, tak więc teraz wlewam około cztery łyżki oliwy z oliwek, ciepła woda, siedemset gramów mąki pszennej oraz łyżeczkę soli. Dokładnie wyrabiam ciasto. Ciasto jest wspaniałe, elastyczne i plastyczne. Teraz przekładam je do miski, dno miski wysypam mąką, przykrywam, no i jedziemy na ogródek. Tam będziemy piec placki. W misce uszykowałam sobie cztery wyfiletowane udka, które pokroiłam, oraz dwie połówki piersi. Teraz przyprawiam to wszystko solą, słodką i ostrą papryką oraz dowolną przyprawą do grilla. Do tego odrobina oleju i mieszamy. Mięso przekładam do pojemnika. Przygotujemy sos cacyki. Do miski przełożę duży jogurt grecki gęsty. Do tego trzy ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, pokrojony koperek. Ogórka należy zetrzeć, posolić i wycisnąć z nadmiaru płynów. Dodajemy do sosu. Do tego dodaję szczyptę soli oraz odrobinę cukru. Wszystko dokładnie mieszam. Sos przekładamy do pojemnika. Ciasto już wyrosło, pora uformować chlebki. Ręce maczamy w oliwie i porcujemy ciasto. Każdy placek smarujemy olejem i rozciągamy, aż powstanie takiej średniej wielkości chlebek.
Chlebki już nam ładnie wyrosły. Należy patelnię naoliwić. O, jest mocno rozgrzana. Tutaj mam tymianek. Dobra. I teraz kładziemy taki chlebek. Przykrywamy. Nie wiem, czy nie jest za duży ogień, ale można go zmniejszyć, rozgarniając drewno. Tak więc chyba tak zrobimy. No i tak pięknie pieką się te chlebki. Ładnie rosną. Ależ wspaniałe. Patelnia jest rozgrzana, umyta. Trochę oleju. Teraz nasz przyprawiony kurczak. Przygotowałam sobie wodę, żeby on się za bardzo nie spiekł. Tak więc od razu woda. Tutaj jeszcze mamy warzywa. Papryki, cebula, cukinia. Dorzucimy do kurczaka, jak tylko się podsmaży. Dobra, kurczak lekko podsmażony, tak więc wrzucamy warzywa. Cebula. Niech to wszystko pięknie się podsmaży. Na to położę tymianek. Niech troszkę przejdzie wszystko tymiankiem. Pięknie wszystko się smaży. Mięsko już się pięknie wysmażyło, tak więc je wyciągniemy. No i wspaniałe danie mamy gotowe. Gyros, placki, chlebki, sos czosnkowy. Zostało nam posiekać szczypiorek i koperek. Można podawać.
Smaczny domowy gyros, przygotowany w plenerze, gotowy. No i teraz nic innego, jak tylko podawać. Kawałek chlebka. Całość bardzo łatwa w przygotowaniu, no i przepyszna. Zostało nam jeszcze spróbować. Mm. Cudowny smak. Bardzo smaczne chlebki, pyszny sos i pyszne mięso z warzywami. Całość rewelacja. Myślę, że jak zjem tego pół chlebka, to wystarczy. Danie jest syte, smaczne, no i przygotowane w plenerze. Polecam Państwu przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.